Będzie kolejny odcinek właśnie z gry Overwatch 2.
No siema, siema. Dzisiaj gramy w Overwatcha.
No właśnie.
No będzie to jakiś tam odcineczek po prostu z jakichś klipów.
No.
Może się coś uda zrobić, ale nie jestem pewien, więc no lepiej zaczynajmy gierkę. No ja nie będę przedłużał. No.
No. Dobra, leży.
Dobra. 5 zabójstw mam już.
Git. Low.
Ona mnie tak denerwuje, ona już mnie zabija 3 razy chyba.
O, leży head. Dobra. Tank leci. Oj, dobra. Zginął.
O, ty takie heady strzelasz, widzę.
Aj. No. Smuga, smuga. Ludzi się tepnęła.
Dobra, dobrze, dobrze.
Dobra. Wygraliśmy pierwszą rundę, tak ledwo co było, 99 do 99. No, ale na szczęście wygraliśmy.
No znowu!
Ole, oberwałem! Jak odpiora. Ale on wkurza ten strzelający tam na górze.
Aha, mi ciągle ktoś zabiera
Przynajmniej łatwo go zestrzelić. Dobra, łatwo.
GG.
No mamy wygraną rundkę.
O!
O! Niespodziewane!
No bo dlatego, że waliłeś heady same.
No. I patrz, co ja to zrobiłem. To wali mocno.
No, bo zabijesz te dwa naraz, nie? Swoim atakiem.
7000 expa, nieźle. Pyk. No, to zaraz zginie.
Ale tutaj sami tanki grają. Dobra.
O, nie. Dobra, leży. Dobra, ten zginie. Ten malowa.
Szybko, szybko, szybko! Kurde.
Nie no, ostatni.